Do kalendarzowej zimy zostały jeszcze prawie dwa miesiące, ale jak wiadomo, przyroda nie zawsze zgadza się z kalendarzem i opadów śniegu możemy spodziewać się znacznie szybciej. By ta najmroźniejsza pora roku nie zaskoczyła władzy i kierowców, Z D I T M już teraz rozstrzygnął przetarg na to, kto będzie zajmować się przestrzenią miejską i odśnieżaniem zimą.
Zarząd Dróg podpisał w tej chwili już umowy na zimowe oczyszczanie miasta. Za lewobrzeże będzie odpowiedzialna firma Remondis, za prawobrzeże firma M P O. Łączna wartość umów wynosi ponad siedem i pół miliona złotych. W stałym utrzymaniu będzie około siedemset trzydzieści kilometrów jezdni, około trzysta tysięcy metrów kwadratowych chodników łącznie ze strefą płatnego parkowania.
Strategia w tegorocznej akcji Zima niewiele różni się od ubiegłorocznej. Różnice mają być jednak takie, że firmy odpowiedzialne za odśnieżanie dróg i chodników mają reagować jeszcze dynamiczniej i być gotowe do natychmiastowych interwencji.
Jezdnie będą podzielone na pierwszą, drugą, trzecią kolejność, przy czym pierwsza, druga kolejność są to główne ciągi komunikacyjne i wzniesienia. Trzecia kolejność są to z reguły uliczki boczne, osiedlowe, które wspomagają dojazd między głównymi ciągami komunikacyjnymi.
Miasto zostało podzielone na kilka stref, za każdą odpowiedzialna jest inna firma. Lewobrzeżem zajmuje się Remondis, który deklaruje, że zima mu nie straszna, a magazyny zakładu już wypełniły się piachem i solą.
Na dziś mamy w bazie zebranych siedem tysięcy ton soli, dwadzieścia dwie tony chlorku wapnia oraz około czterysta ton piachu. W dyspozycji mamy szesnaście pługopiaskarek, jedenaście pługów, jedną piaskarkę chodnikową, dwa kłady, które będą, których zadaniem będzie utrzymanie ciągów pieszo-rowerowych i ścieżek rowerowych.
Za prawobrzeżną część Szczecina odpowiedzialne będzie M P O, które również deklaruje gotowość do zimy.
W swoim zakresie mamy do realizacji blisko ponad dwieście kilometrów dróg zarówno w pierwszej, drugiej, jak i trzeciej kolejności odśnieżania oraz ponad trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych chodników, ścieżek rowerowych i blisko dwa tysiące metrów kwadratowych wiaduktów.
W pierwszej kolejności wykonawcy zobowiązani są do zapewnienia przejezdności w ciągu czterech godzin od wystąpienia opadów śniegu bądź gołoledzi. W drugiej kolejności przejezdność powinna zostać zapewniona w ciągu sześciu godzin. W trzeciej kolejności wykonawcy zobowiązani są do zapewnienia przejezdności w ciągu dwunastu godzin od ustania opadów śniegu. Z pierwszymi opadami uruchomione zostaną także administrowane przez Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego telefony interwencyjne. Łączna kwota przeznaczona przez miasto na zapewnienie spokoju mieszkańcom w okresie zimowym to siedem i pół miliona złotych. Miejmy nadzieję, że tego roku zima nie zaskoczy kierowców.